Ukochana córko, zatrzymaj się teraz tam, gdzie twoje stopy dotykają ziemi twojego istnienia i pozwól, aby twoja dusza zakotwiczyła się na skale wiary, gdyż zstąpiłem ze sfer, gdzie moc jest absolutna, aby przynieść ci sejsmiczne ostrzeżenie, które zmieni geografię twojego przeznaczenia. Przeżywałaś dni dziwnego spokoju, a może dłającej presji, gdzie nic nie wydaje się poruszać, ale Pan wysłał mnie, aby ogłosić ci, że ta cisza nie jest pustką, jest napięciem przed zerwaniem. Przygotuj swojego ducha, córko, gdyż w tajnych radach Bożych plany zostały już nakreślone, a rozkaz wydany. Nie jest to coś, co możesz przewidzieć swoją ludzką logiką, gdyż On przygotowuje za kulisami wieczności interwencję o tak wielkiej skali, że coś niebywałego, coś, co nigdy nie przyszło ci na serce, ma się objawić. Nie będzie to stopniowa zmiana, nie będzie to powolna ewolucja, będzie to nagłe wydarzenie, poruszenie nieba, które wstrząśnie strukturami twojej rzeczywistości i przekształci twoim światem w sposób, który zaprze ci dech w piersiach. To, co nadchodzi, jest zbyt wielkie, by zmieścić się w twoim starym życiu, dlatego wstrząs jest konieczny, aby poszerzyć twoje paliki. Abyś zrozumiała naturę tego wstrząsu, który Bóg przygotowuje, muszę, abyś zwizualizowała stary budynek poddawany renowacji. Aby nowy pałac mógł zostać wzniesiony, stare mury muszą zadrzeć. Czy czułaś rosnący dyskomfort, poczucie, że już nie pasujesz tam, gdzie jesteś, czy to w pracy, w domu, czy w pewnych relacjach? Ten dyskomfort to pierwszy wstrząs. Bóg destabilizuje twoją teraźniejszość, by popchnąć cię ku twojej przyszłości. On przygotowuje coś, co wstrząśnie twoim światem nie po to, by cię zniszczyć, ale by cię przemieścić. Byłaś zadomowiona w miejscach, które ograniczały twoje namaszczenie. Wstrząs przychodzi, by cię uwolnić. Tam, gdzie miałaś korzenie goryczy lub stagnacji, ziemia zadrży, a te korzenie puszczą. Duch Święty objawia mi, że to wydarzenie, które wstrząśnie twoim światem, wiąże się z odwróceniem ról. Anioł pokazuje mi, że ci, którzy cię upokorzyli lub zignorowali, będą zmuszeni oglądać twoje wywyższenie. Istnieje konkretna sytuacja, może w twoim środowisku zawodowym lub rodzinnym, gdzie zostałaś zepchnięta na drugi plan. Ale to, co Bóg przygotowuje, to odwrócenie stołu. Nagle twoja mądrość będzie poszukiwana. Nagle twoja obecność będzie niezbędna. Wstrząs przyjdzie w formie nagłego awansu lub okazji do przywództwa, która spadnie ci na kolana. Zapytasz, Panie, czy jestem gotowa? A niebo odpowie, zostałaś wykuta w ogniu na ten moment.
Świat wokół ciebie zadrży ze zdziwienia, widząc, kim naprawdę jesteś. Bądź czujna na znaki atmosferyczne i elektryczne. Ponieważ ładunek mocy, który Bóg przygotowuje, jest ogromny, fizyczny świat wokół ciebie może reagować. W najbliższych dniach możesz zauważyć migające żarówki, gdy przechodzisz, dziwnie zachowujące się urządzenia elektroniczne lub nagłe zmiany temperatury w otoczeniu. Nie bój się. To statyka chwały. To znak, że plan Boży wkracza w wymiar materialny. Kiedy to się stanie, podnieś ręce i powiedz: przyjmuję uderzenie Twojej chwały. Jesteś piorunochronem błogosławieństwa, które spadnie na Twój ród. Istnieje tajemnica dotycząca cyfry ósme. Pan pokazuje mi, że ten wstrząs ma związek z cyfrą osiem. Może to być osiem dni, osiem tygodni lub coś związanego z miesiącem sierpniem lub ósmym dniem miesiąca. Cyfra osiem to biblijna liczba nowych początków i zmartwychwstania. To, co On przygotowuje, to definitywny koniec siedmioletniego cyklu walki. Ósemka łamie logikę. To dzień po zakończeniu tygodnia. To nadprzyrodzoność wkraczająca w naturalność. Przygotuj się, gdyż wiadomość nadejdzie pod wpływem tej liczby i będzie spustem dla zmiany Twojego świata. Pan ostrzega mnie przed odejściem ludzi, którzy wydawali się niezachwiani. Częścią tego, co wstrząśnie Twoim światem, jest usunięcie fałszywych filarów. Opierałaś się na pewnych przyjaźniach lub ludzkich obietnicach, które w rzeczywistości były kulami uniemożliwiającymi ci chodzenie w wierze. Wstrząs powali te kule. Ludzie wyjdą z twojego życia bez logicznego wyjaśnienia. Nie biegnij za nimi. Anioł mówi, że ich odejście jest gwarancją twojego przetrwania. Gdyby zostali, ciężar chwały, który nadchodzi, zmiażdżyłby ich, a oni pociągnęliby cię za sobą. Pozwól wstrząsowi przesiać twój krąg. Zostanie tylko ten, kto ma strukturę na twój nowy wymiar. Czujesz wibrację w żołądku lub święty niepokój? To twój duch wychwytuje dźwięk kroków Boga. Coś gigantycznego zmierza w twoją stronę. To jak pociąg dużych prędkości załadowany zaopatrzeniem. To, co on przygotowuje, obejmuje restytucję finansową, którą uważałaś za niemożliwą. Anioł mówi mi o sprawie sądowej, spadku lub starym projekcie, który był martwy. Wstrząs wskrzesi ten zasób. Pieniądze zmienią ręce.
Bogactwo bezbożnego jest transferowane do sprawiedliwego, a ty jesteś na trasie tego transferu. Istnieje sekret dotyczący lokalizacji geograficznej. To, co wstrząśnie twoim światem, może obejmować fizyczną zmianę. Bóg przygotowuje dla ciebie nowe terytorium. Może to być nowy dom, nowe miasto, a nawet nowy kraj. Czy czujesz, że ziemia, po której stąpasz, staje się zbyt gorąca? To sygnał do odjazdu. Nie zapuszczaj korzeni zbyt głęboko tam, gdzie jesteś teraz, bo obłok Boga się przemieszcza. Miejsce twojego błogosławieństwa nie jest miejscem twojego bólu. Wstrząs popchnie cię do twojej ziemi obiecanej. Przygotuj się na spotkanie z kimś mającym władzę. Anioł objawia, że Bóg skrzyżuje twoją drogę z osobą, która ma moc pióra w ręku. Kimś, kto może otworzyć drzwi jednym telefonem. To spotkanie łajde się przypadkowe, w kolejce w supermarkecie, w poczekalni lub na wydarzeniu towarzyskim. Ale to nie będzie przypadek, to będzie aranżacja Bożych. Kiedy spotkasz tę osobę, Duch Święty da ci właściwe słowa. Twoje usta będą jak pióro wprawnego pisarza. To, co powiesz w tym momencie, zdefiniuje twoje następne dziesięć lat. A tajemnica gęstnieje wokół twojego zdrowia i witalności. Wróg próbował wstrząsnąć twoim ciałem zmęczeniem, przewlekłym bólem i zniechęceniem, abyś nie miała siły udźwignąć tego, co nadchodzi. Ale to, co Bóg przygotowuje, obejmuje chrzest wigoru. Wstrząs wyrzuci chorobę z twojego ciała. Poczujesz odnowioną energię, jasność umysłu, której nie miałaś od lat. Tam, gdzie było wyczerpanie, będzie działanie. Będziesz biec i się nie zmęczysz. Twoja młodość odnowi się jak u orła, abyś mogła rządzić w nowym świecie, który Bóg ci wręcza. Uważaj na sny o trzęsieniach ziemi, burzach lub gigantycznych falach. Jeśli miałaś lub będziesz miała takie sny, nie interpretuj ich jako złośliwego zniszczenia. W języku proroczym tej pory roku reprezentują one niepowstrzymaną siłę zmiany Boga. Gigantyczna fala to obezwładniająca łaska, która zmyje brud przeszłości. Trzęsienie ziemi to moc Boga łamiąca pokoleniowe łańcuchy. Obudź się z tych snów i prorokuj, jestem gotowa na zmianę. Widzę, że strach spróbuje szeptać, stracisz kontrolę. I prawda jest taka, że tak, stracisz kontrolę, ponieważ Bóg przejmie kontrolę. To, co wstrząśnie twoim światem, jest dowodem na to, że nie jesteś już kierowcą, ale pasażerem honorowym. Oddaj kierownicę.
Strach przed nieznanym to tylko brak zaufania do dobroci tego, kto przygotował przyszłość. To, co ma Bóg, jest nieskończenie lepsze od tego, co boisz się stracić. Ale uważaj teraz, gdyż zasłona unosi się nieco bardziej, a moje duchowe oczy wychwytują za kulisami szczegół, który sprawi, że twoja krew zacznie płynąć szybciej, nie ze strachu, ale z absolutnego potwierdzenia. To, czego nie wiesz, a co niebo trzymało w tajemnicy aż do tej sekundy dla twojej ochrony, to fakt, że istniała ukryta przeszkoda, która powstrzymywała ten wstrząs przed wcześniejszym wystąpieniem. Pan pokazuje mi, że słowo przekleństwa zostało rzucone przeciwko twojemu postępowi, konkretnie przeciwko twojej zdolności widzenia przyszłości. Ktoś powiedział, ona będzie płynąć, płynąć i utonie przy brzegu. Ale anioł Pana zstąpił tej nocy z żywym węglem i spalił ten dekret. To, co wstrząśnie twoim światem, to przede wszystkim rozbicie tego szklanego sufitu. Poczujesz w ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin lekkość w głowie, jakby żelazny hełm został zgięty. Zamęt umysłowy, który cię paraliżował, zniknie natychmiast. I jest głęboka tajemnica dotycząca przedmiotu, który znajdziesz. W najbliższych dniach, podczas sprzątania szuflady, pudełka lub przeglądania starych papierów, znajdziesz coś, co myślałaś, że zgubiłaś lub zapomniałaś. Może to być klucz, stare zdjęcie lub dokument. Anioł mówi, to nie przypadek. Ten przedmiot jest proroczym punktem kontaktu. Kiedy twoje ręce go dotkną, wspomnienie lub pomysł odblokuje się w twoim umyśle. Bóg ukrył strategię dla twojego kolejnego cudu wewnątrz tego wspomnienia. Wstrząs zacznie się od przypomnienia. Bądź czujna na uczucie znikającego czasu. Wejdziesz w momenty modlitwy lub skupionej pracy i kiedy spojrzysz na zegarek, godziny miną jak minuty. Lub odwrotnie, zrobisz tak wiele w krótkim czasie, że będzie się wydawało, iż dzień miał czterdzieści osiem godzin. To jest nadprzyrodzone przyspieszenie. Pan kompresuje czas dla ciebie. Opóźnienie lat zostanie odrobione w miesiące. Poczujesz święty pośpiech, pilność, by działać, dzwonić, rozwiązywać. Bądź posłuszna temu impulsowi. To rytm nieba synchronizujący się z ziemią. Duch Święty prowadzi mnie również do sekretu dotyczącego twojego głosu. Wróg próbował cię uciszyć, bo wie, że twój głos ma częstotliwość, która kruszy skały. Ale to, co Bóg przygotowuje, wiąże się z wręczeniem ci mikrofonu, dosłownego lub metaforycznego.
Zostaniesz wezwana, by mówić, by przedstawić pomysł lub bronić sprawy. Kiedy otworzysz usta, to nie ty będziesz mówić, ale starożytna mądrość przez ciebie. Ludzie dostaną gęsiej skórki, słuchając cię. Wstrząs przyjdzie poprzez dźwięk wydobywający się z twojego gardła. Przygotuj swoją przemowę, bo widownia jest już gromadzona. Istnieje tajemnica dotycząca trzech uderzeń lub trzech sygnałów. Możesz usłyszeć trzy pukania do drzwi, trzy powiadomienia z rzędu na telefonie lub obudzić się o trzeciej. Cyfra trzy to podpis Trójcy w tym procesie. Oznacza to, że decyzja została ratyfikowana przez Ojca, Syna i Ducha Świętego. Nie ma możliwości odwołania od Twojego błogosławieństwa. Kiedy usłyszysz ten wzór trójki, wiedz, że to zielone światło. Idź naprzód bez strachu. Może czerwone nie otworzy się, gdy będziesz na nie patrzeć, ale gdy postawisz stopę w wodzie. Przygotuj się na nagłe odłączenie. Wstrząs, który zmienia twój świat, będzie wymagał, aby stare źródło wyschło, by nowe mogło trysnąć. Może się zdarzyć, że klient zrezygnuje, źródło dochodu się zmniejszy lub zwyczajowa pomoc zawiedzie. Nie panikuj. Anioł mówi, że Bóg odcina liny ludzkiego bezpieczeństwa, abyś nauczyła się latać. Jeśli źródło wyschło, to dlatego, że rzeka zmieniła bieg. Podążaj za rzeką. Nowe źródło jest tysiąc razy bardziej obfite niż poprzednie, ale jest w innym kierunku. I zasłona unosi się nad kimś, kto obserwuje cię w tajemnicy. Jest osoba wpływowa, ktoś, kogo podziwiasz z daleka lub o czyim istnieniu nawet nie wiesz, kto obserwował twoją pracę i twoją postawę. Bóg umieścił twoje imię w sercu tej osoby jako świętą niedogodność. Nie może przestać myśleć o tym, jak możesz być rozwiązaniem jej problemu. Wstrząs przyjdzie poprzez niespodziewane zaproszenie od tej osoby. Będzie to propozycja, która rzuci wyzwanie twojej logice i będzie wymagała całej twojej wiary. Czujesz ciepło na prawym ramieniu. To płaszcz władzy jest nakładany na ciebie. Ciężar, który czułaś wcześniej, był uciskiem. Ciężar, który poczujesz teraz, to odpowiedzialność i chwała. Nie zostałaś powołana, by być ogonem, ale głową. Świat zadrży, ponieważ generał obejmuje stanowisko dowodzenia. I tak ziemia zadrżała, a nowy fundament został objawiony. Stary świat runął, by ustąpić miejsca architekturze twojego zwycięstwa. Nie bój się kurzu, który się unosi, to tylko znak, że praca się rozpoczęła.
Dziękuję Ci, kobieto niezachwiana, że trzymałaś się mocno podczas ogłoszenia tej radykalnej zmiany. Jeśli ta wiadomość sprawiła, że Twoje serce zadrżało z pewnością, że nadchodzi coś wielkiego, nie zachowuj tego sekretu tylko dla siebie. Udostępnij tę wiadomość komuś jeszcze. Świat jest pełen ludzi sparaliżowanych strachem przed zmianą, którzy muszą wiedzieć, że wstrząs od Boga jest zawsze dla dobra. Udostępniając ten film, stajesz się trąbą, która budzi inną siostrę do jej przeznaczenia. Aby potwierdzić, że akceptujesz wstrząs, że jesteś gotowa na nowy wymiar i że strach cię nie zdominuje, zejdź teraz do komentarzy. Napisz, jako dekret odwagi i objęcia przyszłości w posiadanie, zdanie, które dostrają twojego ducha do boskiej mocy, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. I abyś nadal otrzymywała współrzędne tego nowego terytorium, abyś wiedziała, jak budować na nowej ziemi, którą dał ci Bóg, kluczowe jest, abyś dołączyła do naszej rodziny. Zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Nie zostawaj bez planu budowy. A przede wszystkim aktywuj dzwoneczek powiadomień. Niech będzie on znakiem, że jesteś gotowa na każdą nową instrukcję, którą wyśle niebo.